Cześć wszystkim. Na szybkiego w warunkach polowych pokażę, jak przejrzeć, zrobić przegląd kółeczek przerzutki. Te akurat mają, nie było do nich zaglądane gdzieś według Stravy około 3000 km, więc należy im się już małe smarowanko i mały szybki przeglądzik. Kółeczko. Pokażę to na przykładzie jednego kółeczka, tego łatwiej odkręcalnego, żeby filma nie przedłużyć. Kółeczko wykręcamy. Tak. Tak. Wyjmujemy je z wózka przerzutki. OK. Zaglądamy do środka. Tutaj znajduje się łożysko. Ściągamy te właśnie dekielki, które przykrywają. Sprawdzamy, w jakim stanie jest to łożysko. Jeśli ma jakieś wielkie luzy, coś chroboce, coś w tym stylu, to oczywiście wymieniamy, nie ma co się nim przejmować. Tutaj łożysko bardzo fajnie się kręci, nie ma żadnych luzów. Bierzemy szmateczkę, przecieramy, czyścimy z dwóch stron, usuwamy wszelakie zabrudzenia. Później poza filmem jeszcze dokładnie przeczyszczę. <laughs> Wszystko wydaje się w porządku. Jeśli chcemy, możemy jeszcze ściągnąć tutaj te uszczelniacze tutaj za pomocą nożyka do tapet, zaglądnąć do kuleczek w łożysku i tam dołożyć trochę smaru. Tutaj nic nie zapowiada, żeby tam był jakiś problem. Dajemy tutaj na łożysko smar. Przykrywamy dekielkiem. Nadmiar smaru wycieramy. To samo z drugiej strony. Nie nałożyliśmy smaru. Tak. Wszystko super. I odwracamy oczywiście w słuszną stronę napisami na zewnątrz. Chociaż to nie ma większego znaczenia, ale już nie kombinujmy. I tutaj jeszcze jedno. Dobrze jest, jeśli mamy tą śrubkę zupełnie suchą, nałożyć jakiś smar montażowy.
Skręcamy, to samo robimy z drugim kółeczkiem i w drogę. A jednak pokażę, jak się dosmarowuje łożysko, ponieważ w drugim kółeczku troszkę gorzej się kręci. Tutaj właśnie jest ten uszczelniacz. Bierzemy nóż do tapet i delikatnie staramy się nie uszkodzić za bardzo, ale dostajemy się do wnętrza łożyska. Widzimy, tutaj smar jest i warto po prostu je dosmarować. Gdyby tam był jakiś brud lub w ogóle smaru nie było, bardzo takie zanieczyszczone było w środku, to nie ma co się przejmować, tylko trzeba zamówić takie łożyska i wymienić. Wymienia się je bardzo łatwo. O! I łożysko jest nasmarowane. Dzięki.